Hej, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na mojego pierwszego vloga, ponieważ postanowiłam, że otwieram swój kanał na YouTube, z czego się bardzo, bardzo cieszę, ponieważ będę mogła wrzucać e, swoje życie codzienne, dzielić się z Wami tym, co robię na co dzień, e, tym, jaka jestem i tym po prostu, jak żyję. Mam nadzieję, że zbiorę grono odbiorców, które będzie tu ze mną na dłużej. E, serdecznie Was zapraszam do subskrybowania, do komentowania. Możecie również zadawać mi pytania na mój temat, to chętnie odpowiem, żebyśmy się mogli lepiej poznać. Plan na dzisiaj jest taki, że jadę do Ikei, ponieważ muszę kupić kilka rzeczy, w tym rzeczy do organizacji garderoby oraz kilka rzeczy niezbędnych do kuchni. Przy okazji zobaczymy, czy są jakieś nowości, może będzie coś fajnego, wtedy dorzucę jeszcze do koszyka. A teraz jedziemy. Pierwszy raz będę jadła cynamonkę. Jestem ciekawa, jak smakuje. Mm, taka średnia. Sucha. Chcę wymienić wszystkie plastikowe akcesoria na takie drewniane, ponieważ ten plastik nie jest dobry. To samo z deskami, też wszystkie plastikowe chcę wymienić na takie drewniane. Znalazłam te choineczki małe, mam w domu taką większą i poustawiam dwie małe i jedną dużą i to pięknie wygląda przy zgaszonym świetle. Kilka lat temu kupiliśmy palmę, która była takich rozmiarów, a jak będziemy w domu, to pokażę Wam, jak nam ona urosła. Zakupy zrobione, jedziemy już do auta. Jak widać, troszkę nadprogramowych rzeczy doszło. Pokażę Wam, co mi się udało kupić w Ikei. Czyli tak, pierwsza rzecz to zmiotka do zamiatania igieł spod choinki. Miałam tylko odkurzacz, a on ledwo sobie radził z tymi igłami. E, tutaj statyw z lampą, fajna rzecz, można wsadzić do środka telefon i ładnie lampa oświetla twarz i można nagrywać.
Podstawki drewniane pod kubek z herbatą, którą będę piła na kanapie, żeby nie stawiać na siedzisku. Deseczki do krojenia drewniane, małe. Tutaj od razu pokażę te większe. Tutaj jest taka jedna średnia i duża. Dwa zapachy do szafy. Przybory kuchenne, szpatułki do mieszania na patelni. Jeden mały, nie, to jest średni nóż. Tutaj mamy większy. Ja bardzo lubię te noże. One są naprawdę dobrej jakości. I tutaj kolejna szpatułka do mieszania. Dwie choinki, które połączę z tą jedną dużą, tak jak mówiłam. Organizer, który postawię w łazience na tej półeczce, którą kupiliśmy. Kabelek U S B do telefonu. Kolejny nóż malutki. I tutaj mamy dwa beżowe dywaniki do łazienki. To są takie ręczniki, na których ja staję po prostu po kąpieli. Później można je wrzucić do prania i się super sprawdzają. I duże pudło, które będzie mi służyło do przechowywania butów, które aktualnie się kurzą na półce. Schowam je wszystkie tutaj, te, które nie noszę i będzie git. A tu jest ta palma, o której Wam mówiłam w Ikei. Jak ona się ładnie rozrosła, musiałam ją przesadzić. Ona jest w takiej wysokiej donicy, dlatego sięga do sufitu, ale naprawdę jest spora. Przeniosłam się do kuchni, bo chcę sobie zrobić czarną herbatę. Najbardziej lubię teraz pić taką z pomarańczą, plasterek pomarańczy i miód. I to jest pyszne.
Biorę swoją herbatkę, jestem już pod kocem. Odpaliłam Netflix, jeszcze nie mam wybranego filmu, ale zaraz czegoś fajnego poszukam. I kończę na dzisiaj vloga. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną, że oglądaliście i do zobaczenia w następnym. Dziękuję, pa!